Z jajem?
Może być z jajem, no.
Kleju wystarczy?
Tak!
A wiesz dlaczego?
<laughs> Bo ty to robiłeś, tak?
Drabinki ci przynieść?
Tak, możesz jakąś tam już szykować.
To mogę dwie ci przynieść, żeby była jedna z jednej, druga z drugiej. Nie będziesz musiał schodzić po drabinie. Co ty myślisz?
Co? Chyba nie, bo to się zagraca, wiesz?
Okej. Albo paczkę styropianu.
Paczkę styropianu?
No, większy podest roboczy.
A jak masz, to możesz mi dać paczkę styropianu.
Nie, dobra, nie chcę mi się tego podbudowywać.
A, no spoko. <laughs> No i się sprawa wyjaśniła. Ja nie lubię takich drabin. Jak tak robisz i dbasz o te fugi, to zobacz, masz tak naprawdę, zbijesz Raimondi i masz niewiele do czyszczenia za bardzo, nie?
No. Aha, no tak.
No a powiem ci, niektórzy jak kładą, nie zwracają na to uwagi, a później młody ich poczyść, nie? A wiesz, jak młody czyści, nie?
Ta, potem uszczerbione czy coś.
Tak, dokładnie tak.
Ja wiem, to jestem młody, no nie?
<laughs> Nie, no ale czekaj.
Tak, ja ci płytkę podam.
No tak chyba najlepiej by było, wiesz? Dobra, wiesz co, jakbyś mi kielenkę jeszcze może dał?
Gąbkę też?
Nie, już. Gąbką to tylko przy nakładaniu, wiesz, jak niektórzy to robią w ten sposób, że naklejają taśmę malarską, robią grzebień i zrywają taśmę, żeby nie czyścić.
Okej, mamy godzinę koło wpół do trzeciej. Krzysztof wykleił te płytki, a ja powiedzmy, że samodzielnie wykleiłem geberit. Później Krzysztof oczywiście będzie wycinał otwory, jak zdąży. Plan na dzisiaj jest jeszcze taki, żeby wykleić ten słup już w szarych płytkach i wtedy byśmy z jutrzejszym dniem byli praktycznie w domu, bo zostałaby tylko do wyklejenia ta ściana plus ta tutaj. O, szef. Cześć szef. Dobrze się spisuje dzisiaj? Lepiej niż wczoraj?
No, powiedzmy, ładnie płyty dociąłeś, jest okej wszystko. <laughs>
<laughs> No i o to chodzi. Dobra, bez zbędnego przedłużania bierzemy się do roboty. Lazurnik pełną gębą.
Tak, przekleję, wypoziomuję i...
Pozwalam szefowi.
<laughs> Spoko.
I po co te lasery? Kiedyś nie było i ludzie żyli. Gdzie Krzychu śpi? Na budowie.
<laughs> Pomiędzy wełną a stołem to doniosłem. Słuchaj, bo teraz tak.
No.
Chcesz dociąć?
Pragnę wręcz.
33,3.
Na gotowo.
Tak jest.
Dobra. Jest 33,3 zaznaczone. Teraz, moi mili państwo, biorę szynę do wielkich formatów. Tu złapię, tu złapię. Jest git. Klaś. Zapięcie. Jak te cięcie się nazywa pierwsze? Szklarskie? Szklarskie cięcie. Docisk wsteczny. I teraz jedziemy z towarem. I teraz chwila prawdy. Mi to wyszło.
A jak mi pszczeliło, ale nie pękło, to z drugiej strony jeszcze, no nie? Krzysztof?
Tak, to z drugiej strony trzeba.
Pasuje?
Tak.
A wiesz czemu, szefie?
No.
Bo ja ją cięłem.
A wiesz, jaki był szczyt mojej otyłości?
No, dawaj.
Jak założyłem hula hop i pasowało.
<laughs> No to nie do samej góry idzie, no nie?
Aha, czyli tak.
No, tak.
Kurde, bo się już
Co ty się martwisz? To moja łazienka, nie twoja. Mój szef dzisiaj ładnie pracuje, muszę go pochwalić.
Dobra, panie majster, to.
Ile? 33,3?
No cały czas niezmiennie to samo.
Ach.
Chyba wszystko było w pionie tutaj.
Czasem się coś uda, ale to dobrze instynkt mi podpowiadał, że powinno być tak samo. To już będzie moje drugie cięcie w życiu, więc powinno pójść trochę sprawniej niż wcześniej. A jak tnę, to lepiej, żeby w całości płytka była podparta, czy jak mam tutaj trochę wysuniętą, to nie szkodzi w całości.
Lepiej, żeby była w całości podparta, no.
Tak mi mówił instynkt, ale wolałem się upewnić.
To nawet wiesz co, ta listwa nie dostaje w dupę, bo jak masz poza stołem, to jak wiesz, dobijesz ją, to tak, to ona się przegina, nie?
A to może się wygiąć. A ile mądrych rzeczy się nauczę poprzez pobyt Krzysztofa tutaj. Kurde, nie wiem, czy znowu nie za lekko, ale dobra.
To nie pykło?
Nie pykło. Na końcu z centymetr uciekło. A no w tą niewłaściwą.
A w którą stronę? A,
No nic, dobra. Będzie na tą cinkę na 20. Niedobrze, niedobrze, ale jest jeszcze możliwość gdzieś tego tam upchania.
Dało się?
Ta! Coś tam się udało. Weź zrób przymiarkę, bo nie wiem, czy tu nie będzie trzeba kawałka szlifnąć.
Myślę, że może ślifnąć troszeczkę.
Dobra.
No.
To jeszcze zrobię szlifa. I co, jak? Udało się?
Tak jest.
A wiesz, czemu się udało? <laughs> Wiesz, co sobie uświadomiłem?
No.
Że daliśmy dupy.
Dlaczego?
No bo z tych szlifowanych miał iść odpad tam.
No tak, ale to pójdzie ze szlifowanych pójdzie na dół tutaj, bo dół wykorzystaliśmy tutaj, nie?
Tak?
No.
No dobra, zobaczymy pod koniec dnia przy liczeniu. Ale nie, no bo to... A nie, no tak.
No tak, no bo odpad...
Czekaj, bo tutaj tą dolną mamy, ale z tej może wyjdzie.
No może wyjdzie, ale nawet jak tam zostały odpady, to je wykorzystamy na dołek. Tu.
Krzychu, ufam tobie.
<laughs>
<laughs> Ty! Wiesz, że może być dobrze?
Naprawdę?
A nie, bo dobra. Nie, dobra, ja na razie nie liczę, zobaczymy później. No tam z jednej strony będzie 2,73, a reszta będzie 2,60, bo tam sobie będę robić taką wnękę na LEDa. Krzysiek w piątek wyjeżdża i prawdopodobnie w piątek zacznę sobie wieszać tutaj sufit, więc też wam nagram filmik krok po kroku, jak taki sufit zrobić z wnęką. Też będzie właśnie wtedy na temat połączenia ślizgowego. No taki jest plan, życie jak zwykle zweryfikuje.
Gra i trąbi zespół kombi. Szyneczka. Chlaś, chlaś. Dobra. A też te przystawki chyba tak z takim lekkim opóźnieniem jakby puszczają, no nie?
Tak.
No. Ja jeszcze mam dobre czucie jak na tą godzinę. 34,7. Dobra, ty teraz to utniesz, bo ja mam jakąś dziwną rękę.
Nie, jak i 7, co ty?
Plus 1,5 centymetra od razu. Szefie!
A, od razu.
Szefie! Szefie! No a co? Widzisz? Ty się czegoś ode mnie nauczysz, ja od ciebie, a i tak dalej będziesz robił po swojemu.
Ile masz osób?
<laughs> 34,7. Ale dobrze, że jesteś czujny, cieszę się, że nad młodym czuwasz pieczę. I teraz wiesz, no nie musisz już rozmierzać.
I teraz?
<laughs> Wystarczy, że chlaś, chlaś.
Tak? Na pewno wszystko ok?
Wyjdzie w praniu, ale lepiej, żeby było ok.
Od tej strony mierzyłeś, nie?
Tak.
O Jezu, ale cięcie zrobiłem.
Kurde, aż chciałem powiedzieć, że ja tak właśnie mocno... Nie, kurwa, aż płytę zarysował. Nie, ale no teraz widzę różnicę między moim cięciem a twoim. Ty, a może tak stanę na tym, jak ty na mojej poziomicy, co? <laughs> I nogą chlaś jak na łyżwie. Ja z drugiej walnę teraz.
Słyszysz pęknięcie? I jeszcze jak pęknie, to tak wiesz, przekręcasz jeszcze chwilkę i teraz no tak raczej nie podnoś jej, raczej suwaj po tym, chociaż no przy takim małym formacie to się nie powinno nic wydarzyć.
Tak, ale to z drugiej bym nie... Okej. Mamy to. Myślę, że trzeba będzie i tak tutaj ten rożek szlifnąć, bo jest ukosowany. Pokazać ci, jak to się robi?
Tak.
<laughs> Bym ci pokazał.
Ty.
No i dobra, jest godzina 18, plan na dzisiaj został zrealizowany, czyli wyklejenie tej ściany plus tego słupa zacięciem pod 45 stopni. Chciałbym powiedzieć, że ja to zacinałem, ale no niestety jeszcze nie. Ale ten geberit robiłem ja.
No i półkę pod prysznicem, półkę zacinałeś 45 stopni.
Przynajmniej prawie w całości. A no tak. Tą tutaj płytkę ja sam w całości ją docinałem, tam Krzychu ją tylko padem podszlifował. Więc tak, już mam lekkie doświadczenie. Nowa umiejętność do przodu. Dobra, pozostał jutro ostatni dzień, czyli zrobienie tej ściany za mną, plus tej tutaj. Mam nadzieję, że płytek wystarczy, bo naprawdę jest na styk, ale jak zwykle jestem dobrej myśli. Dobra, widzimy się następnego dnia.